Tegoroczna akcja Zima organizowana przez Dom Kultury z osiedla Wichrowe Wzgórze jest bardzo urozmaicona. Pracownicy Bajki obok sprawdzonych propozycji wprowadzili kilka nowości. Jeśli chodzi o te pierwsze, nie mogło zabraknąć spotkania z chemią. 23 lutego dzieci odwiedziły Gimnazjum nr 7, gdzie uczestniczyły w pokazowej lekcji chemii.
Szukamy ciekawych pomysłów na akcję zima czy akcję lato i podstawową zasadą jest, żeby jak najmniej kosztowało, a ponieważ tutaj jest współpraca i takie lekcje dzięki gościnności Zespołu Szkół nr 7 są nieodpłatne, więc myślę, że będzie to dla dzieci wspaniała zabawa, dla nas urozmaicenie programu. Podoba się chemia, właśnie taka zabawowa dzieciom. Być może, ponieważ to są jeszcze dzieci, które chemii w szkole nie mają, zainteresują się tym przedmiotem i potem, kiedy będą się uczyć chemii, nie będzie problemu.
Dzieci w tajniki chemii wprowadził tutejszy nauczyciel Marcin Zaręba. W trakcie lekcji była i teoria, i praktyka. Jak łatwo zgadnąć, dzieci najbardziej zainteresowały eksperymenty.
Dzieci już od najmłodszych lat interesują się różnymi zagadnieniami i to związanymi z chemią i nie tylko, bo ogólnie można powiedzieć z naukami przyrodniczymi. Zawsze zadają pytania, a dlaczego coś się dzieje tak, a nie inaczej, a dlaczego to się tak stało, co ma na to wpływ. I tutaj oczywiście w bardzo prosty i przystępny sposób będziemy chcieli tutaj zaprezentować, na czym polega chemia, co to jest za nauka, czym się ona zajmuje. A dzieci bardzo chętnie w tych zajęciach uczestniczą, bo to nie tylko teoria. Oczywiście ona się pojawia, przemycamy zawsze pewne rzeczy, no bo część dzieci się tym też interesuje, ale przede wszystkim świetna zabawa, bo to są doświadczenia. Tym na pewno chemia się wyróżnia spośród wszystkich innych nauk. Tych doświadczeń jest dużo, bo to i są doświadczenia i barwne, i kolorowe, ale także i wybuchowe, także no, dzieci to uwielbiają, także już wiemy, że niektóre już się dopytywały, w który dzień właśnie będzie to spotkanie.
Ta substancja, którą mieliśmy, zamienia się w wodę. Ja bym dokładniej powiedział w ciecz, bo to nie będzie woda, to będzie coś innego, ale zobaczcie, niektóre substancje chemiczne jak ogrzewamy, to mogą się zamienić w ciecz, a tu dokładniej zaszedł proces stapiania. Substancja stopiła się na ciecz. I ona jest potrzebna nam do tego doświadczenia właśnie w postaci ciekłej. Jak już się stopi całkowicie, to się odsuniemy do tyłu, dobrze?
I obserwujcie właśnie tytuł doświadczenia Ryczące misie. Słuchajmy teraz, nic nie mówiąc.
Chemik się zajmuje dodawaniem kwasu do wody na przykład lub jakieś, jak to się mówi w ogóle, bo zapomniałem. No to był projekt, że misia włożyliśmy do wody, co było grzane ogniem i ten projekt się nazywał Ryczący Miś. I bardzo to było widowiskowe. Taki jakby fioletowy kolor był, jak włożyłem tego misia i musiałem się szybko odsunąć, bo mogło się komuś mi się coś stać. I jakby
Powiedz mi, czy chemia jest ciekawym przedmiotem?
bardzo, bardzo mi się podoba chemia.
Jak widać, czas spędzony w gimnazjum nr 7 nie był czasem straconym.